Carmageddon Rogue Shift oficjalnie zaprezentowane. Nie nastawiajcie się jednak na powtórkę z rozrywki, bowiem tym razem to zupełnie nowe podejście do serii. Gra stawia na mechaniki roguelite, brak klasycznych restartów i rozwój poprzez stałe ulepszenia. Podczas prób przetrwania w chaotycznych wyścigach pełnych agresywnych przeciwników wyglądających jak zombie, każda kampania zaoferuje rozgałęziające się ścieżki, podnoszący się poziom trudności i zmienne warunki pogodowe, co ma zapewnić, że żaden przejazd nie będzie taki sam. Zniszczenie pojazdu oznacza rozpoczęcie kampanii od nowa innym kierowcą, ale z zachowaniem trwałych ulepszeń pozyskanych za pomocą waluty o nazwie bitcoiny. W grze znajdzie się piętnaście ulepszanych maszyn, które można wyposażyć w broń z trzynastu kategorii, od karabinów maszynowych po rakiety. Zgodnie z wcześniejszą zajawką, akcja gry została osadzona w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Zawody odbywają się w dystopijnym mieście opanowanym przez zombie, które podobnie jak dawniej piesi mogą zostać rozjechane. W kampanii pojawią się także walki z bossami, w tym starcia z warrigami, skorumpowanymi enforcerami i niekończącymi się hordami nieumarłych. W zwiastunie pokazano również rozbudowany model zniszczeń. Konkretna data premiery nie została jeszcze podana, ale wiemy, że Carmageddon Rogue Shift zadebiutuje na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na PlayStation pięć, Xbox Series X S, P C oraz Nintendo Switch dwa. Czy podoba Wam się taka ugrzeczniona wersja Carmageddonu?